Gry wieloosobowe to dla Ubisoftu bardzo ważny element świata elektronicznej rozrywki. Mówiąc o tym, nie możemy nie wspomnieć o prekursorze dzisiaj opisywanej pozycji, czyli o Steep. Grze chwalonej za doskonały model świata, wysoko rozwinięty model jazdy oraz dużą swobodę, jaką oferowała graczowi. Nic więc dziwnego, że jeśli chodzi o stworzenie najbardziej odjazdowej, sportowej gry multiplayer, zadania podjął się właśnie Ubisoft. Ale czym tak naprawdę jest Riders Republic? Jakiej dokładnie rozgrywki możemy oczekiwać? Dzisiaj omawiane gra nie powinna być żadną nowością dla osób z uwagą śledzących ten kanał. Usłyszeć mogliście o niej zarówno w roku ubiegłym, jak i w tym roku w materiałach podsumowujących konferencję E trzy. Przez cały rok twórcy nie trwonili czasu, czego efektem była możliwość zaprezentowania nam niemal gotowego produktu na tegorocznej konferencji. Prezentacja potwierdziła dotychczasowe doniesienia oraz podzieliła się z nami garścią nowych informacji. Wszelkie pozostałe nieścisłości rozwiała zeszłotygodniowa beta. Pora zatem, aby i na tym kanale pojawił się tradycyjny materiał podsumowujący wszystkie znane informacje. Zapraszamy Was na wszystko, co wiemy o Riders Republic. Twórcy gry nie zawiedli pod względem widoków, jakie zaserwuje nam gra. Dzięki obecności w grze najbardziej rozpoznawalnych parków narodowych Ameryki, poza ekstremalnymi emocjami na trasach, będziemy również doświadczali ekstremalnie wspaniałych doznań a propos krajobrazu. Nie dziwi absolutnie, iż Ubisoft podczas prezentacji trailerów całkiem sporo czasu poświęcił na serwowanie nam właśnie świata otaczającego jeźdźców. Grafika po prostu robi robotę. W grze ujrzymy wielkie pomniki przyrody oraz najznamienitsze spośród parków narodowych Stanów Zjednoczonych oraz ich charakterystyczne punkty. I tak ze szczytu liczącego ponad trzy tysiące metrów nad poziomem morza, czyli Mammoth Mountain, w rzeczywistym świecie będącym ogromnym resortem narciarskim, drogę na dół pokonywać będziemy w akompaniamencie niesamowitych pejzaży. Poza majestatyczną górą Kalifornii zobaczymy również Park Narodowy Yosemite, a zatem nie uciekamy od Mammoth Mountain jakoś bardzo daleko. Trasy w Yosemite wieść będą przez dzikie ostępy lasów, przez pagórki, i to nie byle jakie pagórki, bo pagórki przez duże P chciałoby się powiedzieć, jednakowoż nie mówimy o kolejnej wielkiej przygodzie w świecie Śródziemia, a o odjazdowej i niebezpiecznej zabawie podczas wyścigów.
By opisać kolejną lokację, musimy przenieść się z ośnieżonego szczytu oraz opuścić dzikie ostępy parku Yosemite, aby wylądować na rozgrzanych skałach Parku Narodowego Bryce Canyon. Ta lokacja umożliwi naszym bohaterom wykonywanie absolutnie irracjonalnych trików i sztuczek w miejscach, gdzie niektórzy baliby się stanąć na wyprostowanych nogach. W komentarzach można się zgłaszać, kto byłby chętny sobie tam postać. Tylko uwaga, bo mogą tamtędy przelatywać jacyś wariaci na rowerach. Podróż przez ikoniczne miejsca U S A będzie nas prowadzić również przez Canyonlands, Sequoia oraz Zion. Nie ma więc wątpliwości, iż na widoki nie będzie można narzekać. Podsumowując, wszelkie na ten moment ogłoszone lokacje naszych wojaży to Bryce Canyon, który tak naprawdę nie jest kanionem, normalnie cały rok żyłem w błędzie, Yosemite Valley, Sequoia, Zion, Canyonlands, Mammoth Mountain i Grand Teton National Park. Kiedy pojawia się temat postaci, którą przyjdzie nam sterować, to nie możemy spodziewać się niczego innego jak dobrze rozbudowanej opcji kreatora wyglądu awatara. Ubisoft przyzwyczaił nas, iż wyrażanie siebie w ich grach właśnie za pomocą tej funkcji zawsze stanowi dla nich ważny element gry. Z tego względu śmiało można stwierdzić, iż na trasach Riders Republic niewyróżniających się i zwyczajnych postaci raczej nie ujrzymy. No chyba że ktoś będzie chciał, by jego postać wyglądała prosto i zwyczajnie. Wtedy to tak. Tylko po co? Jak nie trudno się domyślić, w przypadku gry multiplayer głównym aspektem będzie rywalizacja z innymi żywymi graczami siedzącymi przed ekranami swoich komputerów czy telewizorów. Oczywiście nie tylko, ponieważ na graczy będzie czekać również rozbudowany system kariery, gdzie rolę przeciwników weźmie na siebie A I. Oczywiście wciąż będzie możliwość, aby na ścieżce kariery naszymi przeciwnikami byli żywi gracze, co oczywiście podniesie nieco stopień trudności. Ciekawym aspektem jest również możliwość zmierzenia się z duchami innych graczy, którzy ukończyli już dany wyścig. Dzięki temu będziemy mogli próbować pobić czas konkurentów bez konieczności oczekiwania, aż znajomi dołączą do wyścigu. Z żywymi graczami spotykać się będziemy również w czasie swobodnej eksploracji świata. Głównym aspektem jednak funkcji socjalnych będzie wioska jeźdźców, podzielona na kilka punktów, w których możemy umawiać się na wyścigi, robić zakupy lub ćwiczyć powietrzne ewolucje. Gra, gdyby chcieć koniecznie w jakiś sposób ją sklasyfikować bądź skategoryzować, znalazłaby swoje miejsce jako wieloosobowa sportowa gra wyścigowa. I szczerze mówiąc, ciężko o trafniejszy opis. Na graczy, jeśli chodzi o mechanikę rozgrywki, czekać będą dwie opcje. Wyścig oraz freestyle'owe pojedynki na punkty. Te drugie dostępne będą też w odsłonie drużynowej nazwanej Tricks Battle.
Tricks Battle będzie polegał na zdobywaniu punktów na zamkniętej arenie. Poza wykonywaniem jak najwyżej punktowanych trików będziemy musieli również dbać o przejmowanie kolejnych części areny, gdyż przyznawane nam punkty będą zależeć również od tego, jaka część placu zmagań należy do naszej drużyny. W wygrywaniu za pomocą najbardziej efektownego przejazdu liczyć się będą triki oraz jak najmniejsza liczba upadków. Swoją drogą na prostej drodze strach się czasem na rowerze wywrócić, a co dopiero na krawędzi kanionu. Tryb wyścig będzie oferował jazdy enduro, gravel, cross country i downhill. Tutaj liczyć się będzie wyłącznie czas przejazdu i to, w jakiej kolejności gracze zjawią się na mecie. Oczywiście też wypadałoby zadbać o jak najmniejszą ilość upadków, ale w ostateczności zawsze przy locie w dół można zabrać ze sobą swojego największego rywala w myśl zasady najważniejsze, że on nie wygrał. Ciekawym i w pewnym stopniu ikonicznym trybem dla tej produkcji będzie Mass Race. Połączenie dwudziestu graczy w przypadku konsol i aż czterdziestu w przypadku platformy P C w jednym ogromnym wyścigu będącym absolutnym szaleństwem, w którym o ostatecznej pozycji poza umiejętnościami decydować będzie w wielu sytuacjach czysty przypadek. W tym trybie różnicę między zwycięstwem a przedostatnim miejscem często stanowić będzie jedno niepozorne drzewko rosnące przy trasie. Drzewko, które zauważyłeś zbyt późno i efektownie zakończyłeś na nim swój przejazd. Ty oraz pięciu twoich współzawodników. Dobrze, że twórcy nie zdecydowali się na realistyczne odwzorowanie kontuzji jeźdźców. Dla tych z graczy, którzy nawet w grach P V P mają ochotę na eksplorację świata przedstawionego, oczekiwać będą znajdźki oraz możliwość poznania ciekawych górskich opowieści. Ciekawym typem wspomnianych znajdziek będą relikty. Są to unikatowe, zabawne pojazdy, które po odkryciu będziemy mogli używać do eksploracji świata. Do naszej dyspozycji trafią rowery, narty, wingsuity, snowboard, jetpacki oraz rowery rakietowe. Zatem doświadczyć będziemy mogli dość płynnego połączenia realizmu z fantastyką sportową, jednak na jak najbardziej realnym i bolesnym dla naszych postaci poziomie. W miarę, gdy nasze umiejętności będą wzrastać, będziemy mogli liczyć na kontrakty sponsorskie, a co za tym idzie na sprzęt z wyższej półki, oferujący lepsze osiągi. Za stworzenie gry odpowiedzialne jest studio Ubisoft Annecy, czyli powstałe w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku studio pozostające zależne od marki matki Ubisoft. Studio jest znane przede wszystkim ze stworzonej przez siebie marki Steep, a zatem można z nadzieją patrzeć na zbliżającą się produkcję, gdyż zabierają się za nią ludzie wiedzący, co robią.
Gra zadebiutuje dwudziestego ósmego października bieżącego roku, przynajmniej według aktualnych planów. Na uspokojenie ludzi, którzy nie mają ochoty wydawać wysokiej sumy na tę grę, należy dodać, iż grę będzie można nabyć taniej w ramach abonamentu Ubisoft Plus. Zagrać będą mogli gracze posiadający komputery stacjonarne oraz konsolowcy obecnej, jak i poprzedniej generacji oraz Stadia i Luna. Wiadomo, iż gra oferować będzie crossplay, jednak nie jest to duże zaskoczenie, biorąc pod uwagę, iż na ostatniej konferencji Forward Ubisoft obiecał crossplay w Rainbow Six Siege. Podobnego działania można się było spodziewać więc również w przypadku Riders Republic. O czym wspominałem wcześniej, w dniach dwudziestego trzeciego do dwudziestego ósmego sierpnia odbywały się beta testy gry, przez co pierwsze doświadczenia już za nami. Dzięki tym testom mieliśmy okazję poznać początek drogi naszego bohatera na ścieżce kariery oraz wziąć udział w całkiem sporej ilości wyścigów oraz pojedynków w ramach wspomnianego wcześniej trybu Tricks Battle. Widać, że gra jest jeszcze dopracowywana i posiada swoje problemy, jednak całość sprawia wrażenie naprawdę dobrze przemyślanej, ogromnej i przede wszystkim bardzo satysfakcjonującej. Wiemy już bardzo dużo na temat tego, jak wygląda cały zamysł gry, jakie aktywności na nas czekają. Jak widać, sama w sobie możliwość zwiedzania świata, ilość aktywności dla pojedynczego gracza sprawia po prostu ogromną ilość frajdy. A te widoki? No cóż, kreacja świata przedstawionego to zawsze było coś, na czym Ubisoft potrafił punktować u krytyków oraz społeczności. Mówiąc o aktywnościach, absolutnie nie rzucałem słów na wiatr. Wziąć udział możemy w różnych torach przeszkód rozmieszczonych absolutnie po całej mapie oraz możemy zmierzyć się we wszystkich odblokowanych eventach, grając przeciwko duchom innych graczy, które jednakowoż mogą ingerować w nasze działania na trasie. Zderzają się z nami, spychają nas z trasy, przez co wyścig w pojedynkę bez ekipy absolutnie do nudnych nie należy. Jeżdżąc po świecie zauważyć możemy ogromną ilość N P C ów, którzy towarzyszą nam w naszym radosnym odkrywaniu zakamarku świata. Na pierwszy rzut oka jest to mało istotny detal, ale jeśli dołożyć miłe zaskoczenie w postaci naprawdę stabilnych serwerów, właśnie takie detale sprawiają, że grając w Riders Republic dostrzec możemy, iż gra jest pieczołowicie dopieszczona przez twórców. Riders Republic za pasem. Do premiery zostało nieco ponad półtorej miesiąca, a więc osoby, które z utęsknieniem czekają na tę produkcję, nie będą musiały czekać już długo. No chyba że Ubisoft opóźni premierę, na co się jednak nie zapowiada, po, jak się wydaje, udanych beta testach. Gra zapowiada się absolutnie genialnie. Jeśli macie jednak inne zdanie, chętnie podyskutuję o tym w komentarzach pod tym filmikiem. Ja tymczasem żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!